Witajcie, w tym wideo zaprezentuję Wam najciekawsze funkcje najnowszych słuchawek Realme Buds Air sześć. I na początku dobra informacja, te słuchawki obsługują aplikację mobilną Realme Link. Ona oczywiście jest dostępna na urządzeniach iOS oraz także na każdym urządzeniu Android. Za darmo możemy ją pobrać z Google Play Store, ze, ze sklepu Play albo z, ze sklepu App Store na właśnie urządzeniach iOS. I po włączeniu tej aplikacji mamy tutaj przede wszystkim kontrolę hałasu, czyli mamy możliwość eliminacji hałasu i przepuszczalność, czyli jakby ten tryb nasłuchiwania otoczenia. I przy kontroli hałasu mamy tutaj także aktywne wygłuszanie hałasu do pięćdziesięciu decybeli. Tutaj Realme podaje, że jest to jakaś nowa generacja dwa kropka zero. W każdym razie, po włożeniu obu słuchawek do uszu mamy także możliwość zarządzania eliminacją hałasu. Jest tutaj eliminacja hałasu inteligentna, maksymalna, umiarkowana oraz lekka. I tak samo jak w poprzednikach, czyli Realme Buds R pięć Pro lub Realme Buds R pięć. Nie ma tutaj zbyt dużej różnicy pomiędzy każdym z tych trybów. Przynajmniej ja nie widzę żadnej różnicy, nie słyszę żadnej różnicy. Przy tej eliminacji hałasu mamy także redu- redukcję szumu wiatru oraz mamy tryb przepuszczalności, który wzmacnia głosy otoczenia, ale działa to no tak średnio, tak samo w sumie jak w poprzednich właśnie generacjach. No nie, nie jest to jakoś zbyt dopracowana funkcja. Jest, bo jest, o tak, tak bym powiedział. Tutaj z tych e, działających dobrze funkcji mamy tutaj korektor dźwięku. Cztery efekty dźwiękowe, wokal, oryginalny dźwięk, czysty bas i wzmocnienie basu. Oraz mamy tutaj korektor niestandardowy, czyli możemy sobie stworzyć nasz własny korektor, ustawić go do naszych preferencji słuchowych i możemy tych korektorów tutaj stworzyć kilka, więc to też jest dobra opcja. Mamy tutaj obsługę kodeka L H D C w wersji pięć kropka zero i po włączeniu go nasze słuchawki się wyłączą, po chwili się włączą, no i dzięki temu ten dźwięk powinien troszeczkę lepiej brzmieć. Mamy tutaj także funkcję dynamiczny bas, którą sobie możemy włączyć za pomocą tego przełącznika i możemy sobie zmniejszyć lub zwiększyć bas, jeśli ktoś z Was lubi niskie tony, jeśli ktoś z Was słucha muzyki właśnie z, z dominacją niskich tonów, no to te słuchawki naprawdę bardzo dobrze brzmią. Jeszcze po włączeniu korektora dźwięku na zwiększenie basu i po włączeniu dynamicznego basu, no to już naprawdę jest super efekt. Mamy tutaj także tryb gry. Jeśli ktoś z Was nie wie jakby do czego ten tryb gry służy, no to już szybko tłumaczę. On powoduje zmniejszenie opóźnienia. Czyli oglądamy sobie jakiś film na YouTubie lub na Netflixie i widzimy, że załóżmy ktoś wypowiada jakieś słowa, jakby rusza ustami, a te słowa dopiero słyszymy po pół sekundzie, po, po sekundzie, no różne, różne są opóźnienia. W każdym razie ten tryb zmniejsza tą różnicę, więc jest to całkiem przydatne. Mamy tutaj także, także test dopasowania słuchawek, czyli po prostu on nam sprawdza automatycznie, czy te gumki, które mamy tutaj, są odpowiedniego rozmiaru. No jak sobie według tutaj opisu, jeśli sobie do, dobierzemy odpowiednie gumki, to one jakby podwyższają jakość efektów dźwiękowych. Więc myślę, że warto sobie zrobić taki test. Mamy tutaj także tryb Mind Flow, czyli możemy sobie po prostu puścić tutaj takie różne um, odgłosy typu wiosny, burzy, zimy, dla takiego lepszego skupienia lub uspokojenia. Mamy tutaj także gesty. Każda ze słuchawek posiada sensor, który jest w tym miejscu. Jest tutaj takie delikatne wcięcie, co jest całkiem przydatne, dlatego że w poprzedniej wersji, mam tutaj na myśli pięć Pro, nie było takiego wcięcia. No jednak według mnie jest to bardziej praktyczne, łatwiej jest po prostu sobie kliknąć. Jak sobie spojrzymy na piątki zwykłe, to piątki zwykłe miały to wcięcie, ale ono było troszeczkę mniejsze. To według mnie jest najlepsze z tych trzech wersji. I dla lewej i prawej słuchawki te wszystkie gesty są takie same. Mamy dwukrotne, trzykrotne i przytrzymanie palcem. Tak, dwukrotne, trzykrotne stuknięcie i przytrzymanie palcem. Dla dwukrotnego mamy tutaj odtwarzanie i pauzę, następny utwór, asystent głosowy. Na trzykrotnym mamy poprzedni utwór, następny utwór, zwiększanie i zmniejszanie głośności, przełączanie urządzeń, aczkolwiek to jest chyba jakiś, yy, jakaś pozostałość w oprogramowaniu po lepszej wersji, po sześć Pro, dlatego że te, te słuchawki nie obsługują podwójnego połączenia, więc jakby ten gest nie działa. Mamy tutaj także asystent, asystenta głosowego oraz tryb gry, a na przytrzymaniu palcem możemy się przełączać pomiędzy trybami kontroli hałasu oraz możemy sobie również włączyć tryb gry lub tryb asystenta głosowego, ale jeśli ktoś z Was nie używa tych gestów, są niepotrzebne, to możemy sobie je wyłączyć za pomocą funkcji, czy za pomocą po prostu wybrania brak na lewej i prawej słuchawce. Gdy pójdziemy sobie po opcję więcej, mamy tutaj automatyczne wyszukiwanie, a mi, to znaczy mamy tutaj automatyczne wyłączanie dźwięku, pauzowanie dźwięku, gdy wyciągniemy lewą lub prawą słuchawkę z ucha, oraz mamy także automatyczne odbieranie połączeń.
Mamy także tutaj opcję znajdź mój telefon, czyli gdy słuchawki są podłączone do telefonu i naciśniemy czterokrotnie oczywiście na nasz sensor lewy lub prawy, to nasz telefon zacznie odtwarzać dźwięk. Więc całkiem ciekawa opcja. Osobiście jej nie testowałem, ale myślę, że no, gdzie, jak nam się gdzieś tam telefon zawiruszy, nie wiem, w plecaku, w torebce, w domu, no to, to jak jesteśmy podłączeni, to myślę, że może być to całkiem użyteczne. I oczywiście mamy tutaj także możliwość aktualizacji oprogramowania. Oczywiście ja tutaj teraz nie mogę wejść, bo już jakby to oprogramowanie zaktualizowałem, ale jak tylko będzie ono dostępne, to będziecie mogli sobie tutaj kliknąć i po prostu rozpocząć aktualizację. No i w sumie to tyle, to takie najciekawsze według mnie funkcje tych słuchawek. Dzięki za oglądanie. Jeśli macie jakieś pytania, to zostawcie je w komentarzu, a ja jak będę miał czas, to postaram się na nie odpowiedzieć. Do usłyszenia.